Witam.
Hello. I've given thousands of seminars and workshops for more than five million people in sixty-seven countries all over the world.
Poprowadziłem już tysiące seminariów i warsztatów dla ponad pięciu milionów osób w sześćdziesięciu siedmiu krajach na całym świecie. W moich seminariach uczestniczą czołowi dyrektorzy, menedżerowie, specjaliści biznesowi i sprzedawcy.
My seminars are attended by the top C E Os, managers, business specialists, and salespeople.
Jeśli zaprosicie mnie do swojej firmy, w ciągu kilku godzin mogę osiągnąć dla Was kilka celów.
So if you invite me to your company, within a few hours, I will achieve several goals for you.
Po pierwsze, pokażę, jak motywować i inspirować Waszych pracowników i partnerów do większej kreatywności i zaangażowania.
First, I'll show you how to motivate and inspire your employers and partners to be more creative and engaged.
Pokażę, jak zapewnić odpowiednią komunikację w Waszym zespole, aby zwiększyć lojalność, produktywność i wyniki.
I'll show you how to significantly influence communication in your team to increase loyalty and productivity and performance. I will share my experiences and present key strategies to accelerate your sales, to increase your sales and profitability immediately.
Podzielę się moimi doświadczeniami i przedstawię kluczowe strategie zwiększenia Waszej sprzedaży, które natychmiast przełożą się na dochodowość.
Now, this is the best investment that you can make.
Jest to najlepsza inwestycja, jaką możecie poczynić. Zaledwie kilka godzin, a poprawiacie swój biznes, sprzedaż, obroty, produktywność, efekty, no i dochody.
Only a few hours to improve your business, your sales, your profitability, your productivity, your output, and your income.
Już się cieszę na naszą wspólną pracę.
So I look forward to working with you soon.